Witam wszystkich w dzisiejszym filmiku. Będę pokazywać, jak ściągnąć paznokcie żelowe samymi pilniczkami, bez pomocy frezarki i jak o nie zadbać. Zapraszam wszystkich do oglądania. Na pewno każda z Was miała już taką sytuację, że paznokcie żelowe Wam już przeszkadzało, a wizyta u kosmetyczki była odległym terminem, albo po prostu chciałyście zrobić sobie przerwę od paznokci. Pokażę Wam dzisiaj, jak możecie same w domu ściągnąć paznokcie w dość szybki i prosty sposób. Będziemy potrzebowali do tego kilka rzeczy dostępnych w każdej drogerii. Podstawą będzie pilniczek, najlepiej o gradacji 100 na 180, którym będziemy ściągać masę żelową. Drugą rzeczą będzie polerka do zmatowienia paznokci. Nie damy rady tego zrobić też bez patyczka do odpychania skórek i cążek lub radełka, którymi je wytniemy. Najlepiej też wyposażyć się w jakąś odżywkę, którą pomalujemy paznokcie po ściągnięciu żelu. Gdy mamy przygotowane potrzebne przybory, bierzemy się do roboty. Ja wszystkie kroki pokażę Wam po kolei na jednym paznokciu, gdyż ściągnięcie żelu pilnikiem jest dość czasochłonne w porównaniu do frezarki. W pierwszym kroku zdzieramy wierzchnią warstwę żelu z kolorem. Musimy pamiętać, żeby nie dociskać zbyt mocno pilniczka, gdyż przy tej gradacji jest bardzo ostry i przez to możemy przypiec płytkę. Musimy opiłować z każdej strony, aż ściągniemy kolor, wyrównamy i usuniemy wszystkie zapowietrzenia. Jeśli na naszej płytce nie ma zapowietrzeń, możemy zostawić cienką warstwę żelu. Jeśli są, musimy ściągnąć do zera. Wykonujemy powtórne ruchy, aż do osiągnięcia pożądanych efektów. Ja osobiście nie lubię ściągać żelu bądź hybrydy pilniczkiem, bo jest to więcej pracy. Ale zdarzają się osoby, które nie zgadzają się na zdjęcie masy frezarką, gdyż mają wrażliwą płytkę paznokcia. Teraz w międzyczasie możemy odepchnąć skórki. Myślę, że każdy powinien sobie świetnie poradzić z ściągnięciem żelu, bo wbrew pozorom nie jest to takie trudne. Następnie musimy wypiłować kształt, w zależności jaki chcemy wykonać. Okrągłe, migdałki, kwadratowe itd. Ja zrobię okrągłe wedle życzenia klientki.
Przy nadawaniu kształtu skracam paznokcie do pożądanej długości. Opiłowujemy z każdej strony. Jak mamy już gotowy kształt, musimy jeszcze spolerować paznokcie. Ja użyję polerki, kostki, ale Wy możecie użyć innej, tak żeby było Wam wygodniej. Każdy musi samemu sprawdzić, na czym dobrze się pracuje. W kolejnym kroku wycinamy skórki. Ja to robię cążkami, ale jak ktoś nie ma, może zrobić to też radełkiem. Ostatnim krokiem będzie nałożenie odżywki, po to, żeby wzmocnić i chronić nasze paznokcie. Ja użyję z firmy Passe, ale tu każdy może użyć to, co ma w domu. Odżywkę nakładamy równomiernie. I gotowe. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku do końca. Niedługo pojawią się kolejne. Serdecznie zapraszam.